Straży Marszałkowskiej.
Ja tylko mam nadzieję, że tak samo taranem będą chcieli przyjść panowie Kamiński i Wąsik na posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa i będą tak się pchać do tego Sejmu.
Ja widziałem ten strach Szymona Hołowni wczoraj. On się po prostu bał dwóch posłów, bał się tej sytuacji.
Jak już mogliście zauważyć, pan Wąsik razem z panem Kamińskim próbowali przedostać się do Sejmu pod eskortą posłów Prawa i Sprawiedliwości. Wąsik udzielił również wywiadu dla radia R M F F M i tam tłumaczy całą tę sytuację. Padają oskarżenia w stronę Szymona Hołowni, a zdania ludzi w tym temacie jak zwykle są podzielone. Dziś przyjrzymy się dokładnie wszystkim wydarzeniom, a jeśli nie widzieliście naszych poprzednich materiałów, to zachęcam do obejrzenia filmu o Kamińskim. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji i zaczynamy. Przypomnę tylko tak na sam początek w skrócie, że pan Wąsik został prawomocnie skazany przez sąd za nielegalne podsłuchy, jak wszyscy wiemy. Prezydent Andrzej Duda ułaskawił go dwukrotnie, bo za pierwszym razem mu coś nie wyszło. Wiecie, nie każdy się musi znać na prawie, nawet ktoś z tytułem doktora nauk prawnych. Cóż, pomyłki, jak widać, zdarzają się najlepszym. Jednak teraz, jak już się udało delikwentów uniewinnić, jest kolejna afera związana z panem Wąsikiem i jego kolegą panem Kamińskim. Mianowicie chodzi o ich mandaty poselskie. Mariusz Kamiński oraz Maciej Wąsik utracili swoje mandaty poselskie w dniu wydania przez sąd prawomocnego wyroku. Ułaskawienie nie przywróciło im mandatów poselskich. Pełen zakres aktu łaski, obejmujący również zatarcie skazania, umożliwia jedynie kandydowanie tych panów w kolejnych wyborach. Panowie Mariusz Kamiński oraz Maciej Wąsik w wyniku ułaskawienia mają przywrócone bierne prawo wyborcze, ale nie oznacza to przywrócenia im mandatów poselskich, uważa radca prawny Piotr Podgórski. Jednak pan Wąsik u Roberta Mazurka ma odmienne zdanie.
My mamy zupełnie inne zdanie. Inne zdanie na ten temat ma Sąd Najwyższy. Bo pragnę przypomnieć, że postanowienie Szymona Hołowni wygaszające nam mandat zostało uchylone przez Sąd Najwyższy.
Wygaszający panu mandat zostało uchylone.
W... Nieprawda, panie redaktorze. Mandat Mariusza Kamińskiego dokładnie został rozpatrzony także przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej.
Oraz...
Oczywiście pan Wąsik powołuje się tutaj na zasadę prawa rzymskiego.
Zasadą prawa rzymskiego jest to, że nie można dwa razy sądzić w tej samej sprawie, prawda? Wedle wszystkich.
Ale pan nie był osądzony w...
Byłem osądzony, bo ułaskawienie ministra, przepraszam, pana prezydenta w dwa tysiące piętnastym roku, zgodnie z wszystkimi podręcznikami funkcjonującymi wówczas, zamyka sprawę.
Pan, sekundkę.
No rozumiecie, według Wąsika sprawa powinna być zamknięta, prezydent wziął i wymazał z nich winę, tak przynajmniej chyba twierdzi pan Wąsik. Otóż, szanowny panie, pan nie został uniewinniony, tylko ułaskawiony, a to jest znaczna różnica, bo winnym według prawa nadal pan jest i to się nie zmieni.
Jednak w wywiadzie pan Wąsik posuwa się nieco dalej i atakuje Szymona Hołownię. Nawet możemy śmiało przypuścić, że mu trochę grozi.
Który używa przemocy, ten się boi.
Was.
Ja widziałem ten strach Szymona Hołowni wczoraj. On się po prostu bał dwóch posłów, bał się tej sytuacji. I, I myślę, że boi się tego, co go kiedyś za to spotka, bo będziemy go za to kiedyś rozliczać. Wcześniej czy później zostanie za to, co zrobił Szymon Hołownia, rozliczony. I zdaję sobie sprawę, że robi to w sposób, w sposób prawny oczywiście.
Jak zostanie, jak zostanie rozliczony Szymon Hołownia?
Za każdym razem, kiedy zmienia się u nas władza, to słyszymy słowa o rozliczeniach tych drugich. Cały kraj czeka na doprowadzenie do odpowiedzialności winnych polityków. Następnie zazwyczaj jak władza się zmienia, nic poważnego się nie dzieje, a jedynie powstają komisje śledcze, za które płacą polscy obywatele. Taki przykład pierwszy lepszy to komisja do spraw Amber Gold. Sama pani Wasserman poinformowała, że jest świadoma tego, że do więzienia zamknęła słupa, a nie faktycznego winnego. A według Krzysztofa Brejzy na komisję wydaliśmy prawie trzy miliony złotych. Już o komisji smoleńskiej i Macierewiczu nawet nie chce mi się wspominać. Ale wracając do Wąsika
Już abstrahując od tego, czy powinien być, roz, czy powinien być rozliczony, czy nie, to wasza skuteczność w rozliczaniu e, hmm, poprzedników była dość, powiedziałbym, umiarkowana.
Nie gniewam się. Należy to zmienić oczywiście, jestem o tym przekonany i rzeczywiście powiem tak, znaczy są sprawy zasadnicze, które trzeba będzie rozliczyć. W mojej ocenie Szymon Hołownia złamał prawo.
Maciej Wąsik.
i jak słusznie tutaj zaznaczył pan Mazurek, właśnie rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości nie przynosiły żadnych rezultatów. Jednak nie tak dawno temu pan Kamiński z panem Wąsikiem próbowali przedrzeć się do Sejmu pod eskortą polityków PiS. Zobaczcie, jak to zabawnie wyglądało.
Straży Marszałkowskiej.
No nikt mi nie powie, że ta farsa, która się tam wydarzyła, nie jest porównywalna z performansem Grzegorza Brauna, który gaśnicą zgasił świecę chanukową.
O Jezus Maria, co... Panie pośle, co pan zrobił? Panie pośle, jak tak można było się zachować?
Straż Marszałkowska miała dość trudne zadanie, bo nie powiem, nikt w pracy nie spodziewa się aż takiego cyrku, bo zobaczcie, co tam Macierewicz zrobił.
A wiecie, co jest najśmieszniejsze w tej całej sytuacji z Macierewiczem? Już nie to, że dał koledze z pięści w twarz, a jego tłumaczenia na ten temat. I zamiast jasno powiedzieć, że nie miał złych intencji, że przy takiej szamotaninie wyszła taka, a nie inna sytuacja, to on twierdzi, że do takiej sytuacji nigdy nie doszło. I ja rozumiem, że to może stary człowiek, że na technologii się nie zna, że ma problem z innowacjami, no przecież nie każdy musi się na wszystkim znać. Ale od jakiegoś czasu odnoszę wrażenie, że politycy lubują się w tłumaczeniach. A to, że ktoś im się włamał na konto, a to, że nagrania spreparowane, a to na pewno manipulacja. Ja czekam sobie tutaj spokojnie na ich reakcję, jak się dowiedzą o Chat G P T czy A I. Myślę, że na spokojnie będą mogli wypierać się nawet tych słów, które wypowiadają w Sejmie, pod przykrywką sztucznej inteligencji i nieprzychylnych im ludzi. Jednak media o tej całej przepychance trąbią na okrągło, możemy zobaczyć nawet fragment wypowiedzi jednego gościa T V N.
To są byli posłowie, którzy mogliby pójść po przepustkę, dostać taką przepustkę takiego formatu, były parlamentarzysta, mogliby wejść, wypić z panem sobie kubek kawy, herbaty, chodzić po korytarzach sejmowych, nawet wejść na galerię sejmową jako były parlamentarzysta, ale nie mogą wejść na posiedzenie Sejmu. To, co wy żeście dzisiaj zrobili, to wy żeście dzisiaj taranem próbowali wejść i wprowadzić Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika na salę plenarną po to, żeby udowodnić, że państwo nie działa, a Straż Marszałkowska, Prezydium Sejmu, marszałek Hołownia stanęli na wysokości zadania. Wam się ten taran polityczny nie udał. Ja tylko mam nadzieję, że tak samo taranem będą chcieli przyjść panowie Kamiński i Wąsik na posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa i będą tak się pchać do tego Sejmu, żeby wtedy zeznawać, bo na pewno już dzisiaj mogę zapowiedzieć, będą na to posiedzenie zaproszeni. Ale
Jak widzicie, słowa oburzenia za wejście tak zwanym taranem padają w telewizji. Rozmówca opowiedział też, jakimi sposobami panowie Kamiński i Wąsik mogli dostać się do Sejmu, jednak oczywiście z powodu braku mandatów nie dostaliby się na salę plenarną, bo ich mandaty poselskie są nieważne. Drugie mordobicie.
Słuchajcie, wychodzimy na takiej kurwie, że ich zmiatamy z powierzchni ziemi. Zmiatamy, że jest pierwsze pierdolnięcie, oni kurwa nie żyją. Jest pierwsze pierdolnięcie i potem kurwa, i potem pilno, zresztą to już powiem później, dochodzimy jeden do drugiego, dochodzi, pilnuje jeden drugiemu pomaga.
Wszystkie te nagrania przypominają żenujące sytuacje zawodników M M A. Także kochani, czy wierzycie Wąsikowi? W to, że Szymon Hołownia odpowie prawnie za całą tę sytuację? Czy pan Kamiński, pędząc jak taran, wyglądał na kogoś, nad kim jeszcze nie tak dawno się znęcano? Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, to was oczywiście do tego zachęcam. Obejrzyjcie inne nasze filmy o Wąsiku, bo to naprawdę dobra telenowela, a ja się żegnam.